Odegra rolę tego zwrotniczego, który przestawia zwrotnicę tak, żeby pociąg pancerny mógł wjechać w samo serce Rzeczypospolitej. Żeby się to nie stało. Jest jedna rzecz ze, z tych spraw doczesnych, która stoi na przeszkodzie realizacji tych scenariuszy najczarniejszych. Ja podkreślam, proszę Państwa, ja tylko wróżę z fusów, prawda? Państwo rozumiecie, że ja nie dysponuję żadnym telefonem ani na Kreml, ani do Białego Domu. Nie mam wglądu nieoficjalnego za kulisy. Ja tylko powołuję się na to, co tam widzę, że się zbiera. Już nie za horyzontem chmury. One już tu wiszą. Nie wiadomo, co z nich spadnie. Ale na razie jest duża chmura i ja się spodziewam dużej burzy. I spodziewam się dużej burzy tego lata, tej wiosny jeszcze. Spodziewam się, że jeszcze w tym roku Państwo zobaczycie oznaki szczucia Ukraińców na Polaków i odwrotnie. I to będzie oznaczało, że chce ktoś posłać na wojnę do maszynki do mielenia mięsa tę polską młodzież, która stoi temu na przeszkodzie. Czemu? Temu, żeby się ukonstytuowało na naszym terytorium państwo żydowskie. Kondominium rosyjsko-niemieckie pod żydowskim zarządem powierniczym. Ta młodzież, z tą młodzieżą się tego nie da zrobić. Ta młodzież, która pierwszego marca święto żołnierzy niezłomnych, pierwszego sierpnia w rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego, jedenastego listopada tysiące i dziesiątki i myślę, że razem nawet setki tysięcy polskiej młodzieży w ostatnich dekadach manifestowało swoje przywiązanie do niepodległej Rzeczypospolitej. Przywiązanie do idei państwowej. I otóż patrzy na to Adam Michnik z Aleksandrem Smolarem i innymi kolegami z piekła rodem i oni widzą swoją wielką przegraną, bo dwadzieścia pięć lat pracy Gwiazdy Śmierci w kanał. Ta młodzież się nie dała przerobić na eurokołchoźników. Ta młodzież nie cała, mimo wysiłków premiera Tuska et consortes, Sikorskiego i innych zdrajców sprawy narodowej, zdrajców stanu. Tak, oni powinni stawać przed sądami za zdradę stanu. Otóż ich praca nie doprowadziła do stuprocentowej emigracji tego młodego pokolenia. Jeszcze jest trochę. I otóż to, to znowu jest coś, co bardzo chciałbym, żebyście Państwo potraktowali nie jako re, figurę retoryczną z mojej strony, jakiś, jakiś wyraz egzaltacji mojej. Ja y, jestem przekonany, że tę młodzież oni rozumieją, że trzeba pozabijać. Oni rozumieją, że tę młodzież trzeba pozabijać, żeby Doprowadzić do tego, co w Departamencie Stanu nazywa się Central Europe Transition Desk, bo oni takimi posługują się terminami. Oni, oni na przykład, to pani chyba Elisa Slotkin właśnie zasiadała przy takim jakimś desk, stała na czele Middle East Transition, tak? Więc skoro jest Middle East Transition, to jest pewnie też Central Europe Transition Desk. Oni nie mówią o wojnie, oni przecież mówią o stabilizacji. Ale od czasu do czasu z obfitości serca usta mówią. Pani Victoria Nuland jest małżonką bardzo znaczącej postaci Roberta Kagana. Pan Robert Kagan, nie wiem czy z tych samych Kaganów, z których Kaganowicz ten na Kremlu zasiadał przez lata, ale wiadomo, że to jest Kagan, Kahan, Kahane, Kaganowicz, to jest popularne nazwisko, wiele rodzin tak, z takimi przydomkami wyszło z Polesia i, i z ziem dawnej Rzeczypospolitej. Otóż pan Robert Kagan, nie wiem z których Kaganów, mąż pani Wiktorii Nuland, która jest oficjalnie asystentką sekretarza stanu Kerry'ego, ale nieoficjalnie, nie wiem kto za kim tutaj teczkę nosi. Otóż pan Robert Kagan na piśmie dał wyraz swoim przekonaniom. I on powiedział, że wojna jest motorem postępu. Że postęp w dziejach dokonuje się przez wojnę. To jest taka fałszywa historiografia Übermenscha, prawda? Pan Robert Kagan jest jednym z założycieli, inicjatorów takiego trustu mózgów, który, proszę Państwa, wyprodukował taki program dla Ameryki na następne stulecie. Jest to właśnie program utrzymania hegemonii amerykańskiej w dwudziestym pierwszym stuleciu. To pod, pod skrótem P N A C można znaleźć, P N A C, tak, w internecie. Więc za blisko mi od tego Roberta Kagana przez Wiktorię Nuland, przez pana Petru do spraw polskich. I ja się tym wszystkim głęboko niepokoję do tego stopnia, żeby czuć się tutaj samozwańczo powołanym do tego, żeby państwa prosić o to, żebyście nie milczeli. O to, żebyście wy upomnieli się o pokój dla Polski. Sam się czuję śmiesznie i niezręcznie, występując tu z programem pokojowym. Ale tak, uważam, że należy głośno się tego domagać, żeby zostało to publicznie zadeklarowane, że naród polski nie ma żadnych powodów, żeby się znaleźć na jakiejkolwiek wojnie. Naród polski nie ma z nikim kosy takiej, żeby ona miała być w drodze działań militarnych rozwiązywana.
Naród polski nie ma roszczeń i nie chce, żeby inni mieli roszczenia. Dajcie nam żyć, dajcie nam spokój, dajcie żyć młodemu pokoleniu, dajcie nam funkcjonować, o to się pomylicie. Gdyby to ode mnie zależało, jechałby minister spraw zagranicznych z Warszawy do Mińska właśnie po to, żeby taką rzecz deklarować i prosić Mińsk o przystąpienie wspólne do takiej środkowoeuropejskiej strefy pokojowej, strefy pokojowej. Będą nas chcieli popchnąć na tę wojnę. Nie dajcie, nie dajcie, nie dajcie Polski w tę wojnę wpuścić. Jakiekolwiek prowokacje by się nie wydarzyły. Proszę Państwa, już kończę, już kończę. Wiecie, może nawet w swojej perfidii ci scenarzyści posuną się do tego, żeby temu rządowi, wojsku polskiemu, żeby w pierwszej fazie na zachętę, na zanętę podać na tacy jakiś sukcesik. Jakiś sukcesik militarny. Może nawet, może nawet do tego się posuną, żeby wciągać Polaków w pułapkę. No, słyszeliście przecież, pan Żyrynowski Polsce po raz kolejny Lwów ofiarował. Prawda? Otóż ja też tęsknię bardzo do Lwowa, bo Lwów to było jedyne z prawdziwego zdarzenia miasto, jakieśmy mieli w Rzeczypospolitej, tej, tej międzywojennej. A otóż im bardziej tęsknię do Lwowa, tym bardziej też z naciskiem tutaj stwierdzam, nie wolno nam brać Lwowa z ręki ani pana Żyrinowskiego, ani pani Wiktorii Nuland i jej podobnych. Nie wolno, dlatego że nawet za wojenki wygrane trzeba płacić. Trzeba płacić. I wtedy wracamy do pierwszego punktu, to znaczy Polska w rękach lichwiarzy. Czyli jeśli pójdzie wojsko polskie na jakąś wojnę, to tym bardziej, nawet gdyby udało nam się pozytywnie z sukcesem rozstrzygnąć oszałamiająco bitwę o przesmyk suwalski, dajmy na to. To, to, to nie, prawda? Przesmyk suwalski to jest tradycyjny kierunek strategiczny. Brama Smoleńska i pierwsza, i druga wojna światowa i wcześniej. Napoleon i wcześniejsze stulecia, zawsze kierunek Smoleńsk, prawda? Otóż wojsko polskie może, i wynika to z gier wojennych przeprowadzonych w ostatnich miesiącach, także na tym kontynencie, wojsko polskie dałoby radę bronić przesmyku suwalskiego. Wojsko polskie nawet tak zdegradowane, nawet tak, tak pod wieloma względami zdemoralizowane świadomie przez zdrajców w ostatnich dekadach, to wojsko polskie stanowi niebagatelny czynnik w polityce Całego kontynentu. Nie należy też przyjmować takiej filozofii fałszywej, że, że my nic tu nie mamy do zrobienia, więc szkoda w ogóle pieniędzy na wojsko, tylko lepiej od razu, prawda, połóżmy się do góry nogami i, i, i dawajmy wszystkim znać, że, że nie mamy żadnych aspiracji, że nie będziemy się bronić. Nie, my właśnie bronić się powinniśmy i mamy czym, ale nam nie wolno wychodzić poza nasze granice i nie wolno nam dopuścić do tego, żeby w naszych granicach znalazły się oddziały jakiejkolwiek obcej armii. Po prostu, proszę Państwa, tak to sobie postawcie. Czy łatwiej będzie, czy łatwiej będzie powiedzieć nie, kiedy położą żydowskie weksle urojone na stole w Warszawie? Łatwiej będzie to nie powiedzieć, kiedy będą Amerykanie w Łasku, Ciechanowie, Choszcznie, Drawsku, Skwierzynie, czy jakich tam nie będzie. Z ostrożności procesowej upomnijcie się Państwo o pokój. O to, o to się upomnijcie. Ja bardzo chciałbym, żeby za rok o tej porze, jeśli ktoś z Państwa wspomni ten mój tutaj przydługi występ, żebyście Państwo mogli pokiwać głową z politowaniem i stwierdzić, nic się nie stało, był to tylko czarny sen, czarnowictwo. Ja bardzo chciałbym, żeby się nic z tych złych rzeczy nie wydarzyło. Ja tu z Państwem podzieliłem się tylko spostrzeżeniami, które prowadzą mnie do wniosku, że napisane są już scenariusze na naszą zgubę. Chciałbym, żeby się to stało, żeby się to nie stało. Módlmy się o to, żeby to się nie stało. Módlmy się w tysiąc pięćdziesiątą rocznicę Chrztu Polski, żeby na życie naszego pokolenia nie przypadła faza likwidacji tego tysiąc pięćdziesiątego projektu, tysiąc pięćdziesięcioletniego projektu. Módlmy się o to, żebyśmy dostali promesę na następnych co najmniej tysiąc pięćdziesiąt lat. Ale żebyśmy z tej promesy mogli skorzystać, no to musimy przeżyć. Musimy właśnie nie dać pozabijać młodzieży. Musimy nie pozwolić na wysłanie jakichś brygad obrony terytorialnej gdzieś hen, tak, na front doniecki albo i, albo i przemyski, bo może taki front nam zrobią. Do tego nie dopuśćmy i zachowajmy kontrolę nad własnym terytorium. Nie dopuśćmy do tego, żeby nas obrabowali bardziej niż to już zrobili do tej pory. I potem perspektywy piękne. Dobra wiadomość, proszę Państwa, na koniec. Dobra wiadomość taka, że to nie będzie, to co się będzie działo, nie wystawi waszej cierpliwości na nadludzką próbę. Bo to będzie szybko wszystko. Nie musimy zbroić się w cierpliwość na sto pięćdziesiąt lat następnych. Jestem przekonany, że już w dwa tysiące, no tak bądźmy ostrożni, dziewiętnastym, dwudziestym roku konstelacja międzynarodowa w wielu miejscach zmieni bieguny.
I w związku z tym nie wolno nam ulegać dyktatowi tej chwili. Nie wolno nam ulegać takiemu szantażowi, że my teraz musimy. Że my coś musimy, bo tak jak jest, to już są determinanty takie, od których nie ma odwrotu. Nie. Trzeba spokojnie powiedzieć pas. I to jest ten wielki czyn narodowy, który, do którego ja Państwa zachęcam. To jest to, czego my możemy dokonać. Ja nawet, ja nawet zaryzykuję twierdzenie, że to jest coś, dzięki czemu nasze pokolenie może zapisać się chlubnie w historii Polski. Powiedzieć pas. Raz w życiu. Nie pójść na tę prowokację, do której nas będą popychali. Raz w życiu powiedzieć, mamy w ręku same blotki, żadnych atutów nie chcecie nam dać prawdziwych do ręki, w związku z tym wstajemy od stołu. Nie gramy dłużej z szulerami. Nie gramy z szulerami. Bardzo dziękuję za uwagę.